Siema widzowie, z tej strony Gienek i dzisiaj znów zaczęliśmy grać Happy Wheels Part 2. Jeśli wam się spodobał odcinek, nie zapomnijcie zostawić suba i lajka. A ja przechodzę do odcinka, więc jedziemy. Podgłośmy trochę. Słuchać? Słuchać, dobra, trochę ściszę. Dobra, może zdążę, zdążę? Dobra, zdążę. Jedziemy, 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 jedziemy. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. No nie. Nie. Aha. Dobra, jestem na tym ruszającym się czymś. Dobra, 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 dobra. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Dobra. Na to, na to, na to, na to, na to, na to. Spokojnie. Dobra, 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 dobra. Dobra, dobra. Nie, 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 nie. Dobra, zaczynamy jeszcze raz. Jedziemy. No, na speed. Drana miało być, ale dobra, jeszcze raz. Dobra, dobra, dobra. Prosto w to. Nienawidzę tej gry. Dobra, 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 dobra. A nie, to jest to ruszające. Dobra, dobra, dobra. Nie, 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 nie. I nie. Ja już tego nie komentuję. Dobra, widzowie, jestem przy równoważnikach. Dobra. Sorry, że się drze, ale... Jedziemy, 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 jedziemy. O nie. To wiatrak. Ja nie lubię tego wiatraku. Nie, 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 nie. Dzięki, dzięki. Muszę się tak trochę rozmylić do tyłu. Dobra, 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 dobra. Nie! Ach, nienawidzę reklam. Dobra, widzowie, równoważni. Jezu, ten level chyba, widzowie, jest najgorszy. Dobra, równoważniki przejechane. Jedziemy. O nie, ten wiatrak, nie podoba mi się to. Dobra, trudno. Sorry za dźwięki w tle. Jezus Maria. Jedziemy.
Dobra, dobra, dobra. Jak blisko. Ja. Dobra, dobra. Nie. No to. Jest! A ciekawe, gdzie to mnie pociągnie. Aha. Dobra. Jak widzicie, wczoraj nagrywałem odcinek, ale 12 nie przeszłem, więc czas na pierwszy. Rowerkiem. Boom. To jest chyba automat, tak, jest hamowanie. Jedziemy. Eś. Dobra. A ciekawe, czy da się tego z tyłu wyrzucić. Czy... Eś. Prędzej to ja się zaraz złamię. Jedziemy, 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 jedziemy. Eś. Aha. Zostawiłem tego dzieciaka. Eś. Mi się wydaje, że nim będzie chyba łatwiej niż tamtym. Tu trzeba się rozpędzić. Jedziesz. Backflip będzie. Dobra. To trzeba robić tak. Pokazuję mi tak gra. Żebym tylko łba nie złamał. Stop. Mościk. Jezus Maria. Nie. Dobra, widzowie, jeszcze raz, na spokojnie. Eś. Dobra. Tu trzeba się rozpędzić. Zrobię backflipa małego. Uda się. Nie! Za szybko. Ja nie mogę. Wiecie, jak to małe dziecko nazwę? Timmy. Eś. Ech. To jest, widzowie, zwykła przejażdżka. Nie. Ech, rozpędzamy się tymi spokojnie. Nie, nie za szybko, nie za szybko, nie za szybko. Przeżyłem. Timmy nie. Trudno. Dobra, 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 jedziemy, jedziemy. To będzie chyba kolejne przyspieszenie. Tak. Iść. Ładny, ładny, ładny.
No nie mogę, zepsułem sobie rower. Ale dobra, widzowie, na spokojnie. Nie mogę się denerwować, bo wtedy zagrywam bardziej. Spokojnie trzeba jechać. Dobra. Tu nie za szybko, zróbmy sobie backflipa. Aha, dobra, jedziemy. Nie wiem, jak ten rower się trzyma. Ja, jakim cudem, co jest? Nie, nie, nie. Jak ja to tutaj przejdę z zamkniętymi rękoma? Jeszcze się kark złamałem, ja. Dobra. Trzeba na to. Ja chyba wiem. Trzeba tak. I on nas... No nielegalnie syna mi zabrało. No nie, czekajcie. Eś. No i stąd. Jimmy! Tak. Dziwne, że się karku nie złamałem, ale trudno. Dobra, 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 jedziemy. Slow, slow, trzeba powoli. Dobra, dobra, dobra. Dobra, dobra. Czy ja się puściłem naprawdę? No nie mogę. Jakim cudem ja się puściłem? Widzowie, chyba nie ma szans na przeżycie. Jak na początku już trzeba front flipy robić, to chyba nie jest możliwości, że to z synem przejechał. Dobra, dobra, jedziemy, jedziemy. Poczekajcie. A dobra, udało się przejść. Nie! Co ja robię? Naprawdę. Dobra, tu chyba coś będzie. Dobra, tu. Dobra. Gdzie? Tu. Nie no, że nie mam kasku. To mi się to nie podoba. Dobra, dobra, dobra. Iść. Tu chyba pewnie trzeba rozpędzić. Dobra, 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 dobra. Przeżyję to, przeżyję, przeżyję. Nie, boję się, boję się, boję się, boję się, boję się. O nie. Nie, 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 nie. Dobra, widzowie, jestem tutaj. Dobra, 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 tu, dobra. Dobra. I dobra. Mam złamaną w zasadzie bardzo mocno rękę. A wręcz połamaną, ale trudno. Dobra, dobra, dobra. Jezus Maria. Nie wiem, czy to przejdę, poczekajcie. Widzowie, nielegalnie przez przypadek puściłem. Leć.
Ja nie mogę. Widzowie, co jest? Udało mi się przetrwać z tymi. Gintymi. Czekajcie, spróbuję. Ej, ty mnie Ja! Choć tutaj jeszcze mi nie przetrwał, ale trudno. Bum. <coughs> Jakieś pomoże, co jest? Dobra. Tu są te kolce. Tu trzeba się rozpędzić. Boję się, boję się, boję się, boję się, co tu będzie? Bez ręki, ale trudno. Dobra, dobra, jedź, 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 jedź. Dobra. No odpalaj się, no nie, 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 nie. Już ja tu szansę miałem. Ja. Dobra, widzowie, jestem tutaj. No dobra, dobra, dobra. I tutaj szybko, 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 szybko. Mam skrzywiony łeb. To mi się nie podoba. Jedziesz, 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 jedziesz. Zdążysz? Co jest? Zdążyłem, widzę. Tu tak na szybko, na szybko, na szybko, na szybko. Tu pewnie trzeba zwolnić. Czekajcie. Dobra. Dobra, nawet zastopowałem. Dobra, możemy jechać. Jedź, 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 jedź. Dawaj, dawaj, dawaj. Tu pewnie będzie tak samo. Przed. Szybko, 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 szybko. Udało się, dobra. Jedziemy. Tu trzeba się rozpędzić? Nie wiem. W końcu, bez go i bez rąk. Ale się udało. Dobra, jedziemy, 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 jedziemy. Tylko nie trzeba rozpędzić. 3 backflip. Dobra, 2. O nie, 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 nie. O nie. Poczekajcie, spróbuję to przejść. Ja. Dobra, widzowie. To się nagle na mnie gapi. To ma jeszcze start. Co tam, widzowie, było? Dobra, widzowie, jeszcze raz. Na spokojnie. Jedziemy. 2 backflipy. Jedziemy, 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 jedziemy. Zdążę, zdążę, szybko. Udało się, udało się. Nie wiem, co tu mnie czeka. Ej, ciekawe, czy ja z tymi dojadę. To by było sztos. A, dobra, dobra, dobra. To będzie się trzeba rozpędzić.
Co jest? Co jest? Co jest, widzowie, widzowie, widzowie? To było, widzowie, aż takie łatwe? Trochę ugrzązł, ale trudno, jedziemy. Jerk. Iść. Na tym, na tym. O nie. Dobra, dobra, jedzie, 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 jedzie. Backflip. No kurde, znów bez teamiek. No nie. Czekajcie. Ale słonecznie. U was jest słonecznie? To napiszcie w komentarzu, dobra? No dobra, dobrze. Nie, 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 nie. Boję się trochę. No nie, no jeszcze ze złamaną ręką. To też aż takie łatwe? Co jest z tymi levelami? Dobra. Jadę, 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 jadę. Zaczynam się bać, ale jadę całą prędko. Jakim cudem? Dobra, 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 dobra. Jadę, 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 jadę. Minął, co jest? Nie, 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 nie w minę, nie w minę. Dobra. Backflip, backflip, jedziesz, jedziesz, jedziesz szybko. Backflip. Boom. Boom. Do tyłu pokazuję. O cholerka. Bum, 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 bum. Tak, tak, tak pewnie mam jechać. Iść. Dobra. O nie, koło zębate. To już się pewnie nie szykuje coś fajnego. Dobra, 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 dobra. Nie, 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 nie. Prawie tu dotarłem. Aha, poczekajcie, jak tu dotrę. Tymi dojedziemy razem. Spróbuję, żeśmy pojechali razem. Musimy dotrzeć na metę razem. Lepiej nie będę robił backflipu, bo Timmy się nie dostanie. Dobra, dobra, dobra. Tak, żeby Timmy żył. Timmy żył. Spróbujemy tak. O nie! Nie, no nie, Timmy. Dobra, trudno.
Dobra, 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 dobra. Pierwsze, drugie, trzecie. Dobra. Koło zębate. Dobra, dobra, dobra. Jedziesz, jedziesz, jedziesz. Bo tu trzeba się rozpędzić, bo nie wiem. Dobra. No to trzeba się rozpędzić, jedź! Dobra. Dwa backflipy się przydadzą. Meta! Ja. O nie, budowa. Jezus Maria. Jedziesz, jedziesz, jedziesz. Ja muszę chyba po tym przejechać. Co? Dobra, dobra, dobra. Winda. Oh no. Jezus Maria. Dobra. To może tędy. Ej, czy my tym dojedziemy razem? Co jest? Trudno to mi nie dojedzie. Co jest? Aha. Jedziemy, jedziemy, co jest? Co jest? Dobra. O! Meta, ja. Za pierwszym chyba razem, albo za drugim, już nie pamiętam. Tu pewnie trzeba do tych rowków wjeżdżać. Iś, iś, iś. Dobra, dobra, dobra. Stój! Blisko, blisko, widzowie, blisko, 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 jedź! No nie! Co jest? Uratowało mnie. Jedziesz! Trzeba się rozpędzić. Na milion procent. Jedziesz. Dobra, to pewnie tak, widziałem. Co jest? <laughs> Ty mi chyba nie jest widzę człowiekiem, naprawdę. Dobra, dobra, dobra. Czuję, że zaraz zginę. Czuję, że zaraz zginę. O, meta. Nie. Jest! Ja. Dobrze. O nie. Kula. Eś. O nie, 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 to nie wróży nic dobrego. Ej, ja chyba tu nie miałem wjeżdżać. Nie.
Mogę wyjechać tyłem? Czekajcie, spróbuję się rozpędzić. Dobra, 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 jedziesz, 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 jedziesz. Dobra, zgin. Jeszcze raz, jeszcze raz. Co jest? Ja nie mogę. Dobra, na spokojnie trzeba. Na spokojnie. Nie będę robić backflipów, bo to jest dziwne. Dobra, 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 jedziemy. No jakim cudem? Ja tu miałem się zatrzymać przed tym, żeby kula wyjechała. Dobra. Żyję. O nie. Kula, kula, nie podoba mi się to, nie podoba mi się to. Kula, kula, kula. Jedź, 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 jedź. O nie. Chyba nie tu. Dobra, widzowie, jedziemy, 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 jedziemy. Stop, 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 każe mi stop. A wiem, to muszę pewnie tym hamulcem. Dobra. Hamulec, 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 hamulec! Nie, co tu jest? Przepaść? Przepaść. Jedziemy. Wolniutko, wolniutko. Stój. Dobra. Kula. Tu trzeba szybko. Szybko, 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 szybko. Zanim kula, zanim kula, zanim kula, zanim kula. Bum. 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 Jedziesz. Jedziesz. Jedź. Proszę. No nie. Żyję. A tu nic nie ma, więc lepiej się tylko... Ej, Timmy. Ej, spróbujemy widzowie chociaż ten level z Timmy. No proszę, Timmy musi przeżyć. Timmy. Timmy. Dobra. Timmy, spokojnie. Jeszcze raz. Dawaj, Timmy. Jedziemy, jedziemy. Razem, razem. Musimy tu wytrwać. Dobra. Nie będę robił backflipów, bo Timmy odleci. Spróbujemy chociaż jeden level z Timmy. No proszę. Iś. Iś, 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 iś. Dobra, dobra, dobra. Szybko, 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 szybko. O nie, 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 nie. To nie wróży nic dobrego. Dobra.
Nie, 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 nie. Czekajcie chwilę. Poczekać, poczekać, dobra. Jechać, jechać, jechać. Dawaj! Nie. Jest! Podjedź. Proszę. Dobra. Żyjemy z Timim. Żyjemy! Dobra. Dobra, dobra, dobra. Tu pewnie trzeba się rozpędzić. Rozpędzić, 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 rozpędzić. Szybko, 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 backflip. Dobra, dobra, dobra. Dobra, dobra. Iś! No proszę. Nie. Aha. Jedno widzowie, nie zatrzymaj. O nie, to jest nowa kula. Co jest? Jedziesz. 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 Proszę. Jedź. Nie. Wytrwam. Dobra. Dobra. Na szybko, na szybko, na szybko, na szybko. Dawaj, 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 dawaj. Jedź, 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 jedź. Dobra. Uważaj. Nie, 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 dobra. Jedź, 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 jedź. Jedziemy. Dobra. Nie robimy backflipów, nie robimy żadnych backflipów, żeby Timmy przeżył. Musimy chociaż raz z Timmym. Nie!
Oh, God!
Widzowie, muszę z tym Timmym przeżyć. Proszę, chociaż raz. Iść. Szybko, szybko, szybko. Kula, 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 kula. Nie podoba mi się, nie, nie podoba mi się, nie podoba mi się. Jedziesz, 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 jedziesz. Dobra. O nie, tu są te skamieliny. Jedziesz, jedziesz, jedziesz. Uważaj, uważaj. Dobra, dobra, chociaż tak, chociaż tak, chociaż tak, chociaż tak. Żyj, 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 żyj. Proszę, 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 dobra. Żyję, ale Timmy nie żyje. Ja mu chyba coś przyjechałem. Czy tam... Widzowie, nie mam jednej nogi. Co jest? Nogę mi ukradło. Nie wiem, jak ja to przeżyję. No to oni realistycznie nie zrobili, bo ja chyba serio teraz wolniej jadę. Lecę na metę?
Aha! Jestem! Co jest? Dobra. Dobrze, że doleciałem chociaż na metę. Dobra, muszę tam na dół spaść. Dobra. Wjeżdżam! Poczekać, jak będzie to. Dobra, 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 dobra. Spadam. Tu pewnie się muszę rozpędzić. Bum. Co jest? Dobra, dobra, dobra. Muszę pewnie na to wjechać. Dobra. Poczekaj, poczekaj. Spokojnie. Dobra. Jedziesz, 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 jedziesz. Boję się, boję się, boję się, boję się. Widzowie, przeżyję to z Timim. Muszę. No jak tam tego nie przeżyję, bo w połowie udało mi się. No to muszę chociaż ten z Timim, no proszę, no. Dobra. Tu pewnie się trzeba rozpędzić. Już nie pamiętam. <laughs> Już ja mam taką widzowie sklerozę. Że wy nie wiecie. Proszę, proszę, jest. Żyję. Żyję, ale no bez Timmy i bez nogi na dodatek. Dobra. No nie, no nie gadaj. No jedź. No ile tych leveli, co jest? Nie, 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 nie. No nie! Ja tego w życiu nie przejdę. Jedź, jedź. Jedź. Jedziesz, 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 jedziesz. Nie. Dobra, jedziesz, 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 jedziesz. W końcu. Jak ja mam się z takim czymś rozpędzić? Co jest? O nie, już nie jestem przycisku. Nie podoba mi się to. Nie, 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 nie. Dobra widzowie, ja już kończę. Nie zapomnijcie zostawić subika i lajka. Oczywiście też z dzwonkiem. A ja was zapraszam do nowych odcinków. Swoja Launcher na przykład. Oraz ta gra się nazywa Happy Wheels, więc będziecie mogli sobie razem w nią zagrać. Cześć!